Widzowie, jest coś trochę dziwnego. Wszyscy wiedzą, gdzie mamy ptaka, prawda? Katorka. Wiecie co? Mamy jakiegoś nowego zwierzęta, którego nie kupowaliśmy. Ale nie wiem jak, trochę dziwne. I chcecie zobaczyć, kto to? Gekojn. To jest gekon. Ja go nazwałem gekojn. O tak wygląda gekojn. To jest no, gekon, ale ja go nazwałem gekojn. Prawie nazwa jak gekon, ale tak go nazwałem. Okej, to subskrybujcie ten kanał, dawajcie łapki w górę, łapki w dół są złe. Też dawajcie dzwoneczek, żeby się świecił na brązowo. O tak. Nie wiem. I polecajcie. Obejrzcie moją nową muzykę, która się nazywa Tylko kupę w głowie mam. Koksów 5 gram. Polecę z kupą w krainę gównianą. Okej, ale nie wiem. Nie zapłaciliśmy 0 zł lub euro i normalnie pojawił nam się gekon. Przyszedł przez nasze okno od płota. Ale nie wiem jak. I laleczka taki. <laughs> I mieliśmy. To papa, do następnego odcinku.